To był taki ruch młodzieżowy. Po prostu powiedzieli, idziesz tam i tam, składasz przysięgę. Szłam w określonym miejscu, jedna tylko osoba, bo to wszystko była zawsze tajemnicą. Złożyłam przysięgę i działałam.
To był 1942 rok. Miałam wtedy 15 lat i dostałam wtedy do rąk pierwszy biuletyn informacyjny, który był tu drukowany. Oczywiście w tym biuletynie były informacje o bieżącym stanie wojsk i potem, żebym pomogła im kolportować ten biuletyn. I tak się zaczęło.
Nazywam się Antoni Fularski, jestem żołnierzem 102 Batalionu Lekkiej Piechoty w Sandomierzu, 10. Świętokrzyskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Dewiza, którą kierują się Wojska Obrony Terytorialnej, czyli nasze zawołanie zawsze gotowi, zawsze blisko. Wydaje mi się, że całe credo Territorialsa, które nam przyświeca, również jest istotne. A tak moje personalnie, wydaje mi się, że per aspera ad astra, przez trudy i cierpienia do gwiazd.
Wysoka! Cel! Odbezpieczamy! Prowadzimy ogień! Nagle stwierdzamy awarię!
Awaria! Gotów! Gotów!
Podczas szkolenia podstawowego, czyli tak zwana szesnastka bądź ósemka, nabywamy podstawowych umiejętności działania z bronią, taktyki oraz żołnierskiego zachowania się.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kontakt z przodu! Do budynku!
W dniu dzisiejszym szkolenie z czarnej taktyki obejmowało przeszukiwanie pomieszczeń, czyszczenie pomieszczeń, poruszanie się po klatce schodowej oraz reakcję na kontakt w terenie zurbanizowanym.
Sprawdź! Czysto!
Takie szkolenie daje nam nie dość, że wiedzę w działaniach z czarnej taktyki, to dodatkowo zgrywa nas, wtedy wiemy, kto kogo osłania i na kogo możemy liczyć. Broń, jaką dysponujemy w naszym batalionie, jest to 5,56 na 45 MSBS Grot. Jest to broń produkowana przez Polską Fabrykę Broni w Radomiu. Po zakończonym szkoleniu zajmujemy się obsługą sprzętu, w tym broni. Broń jest dokładnie czyszczona, zakonserwowana oraz sprzęt jest dokładnie sprawdzany pod względem ewentualnych uszkodzeń czy pod względem jakichś wad. Teren w szczególności w rejonie Sandomierza jest dosyć specyficzny. Jest tutaj dużo pagórków, wzgórz, wzniesień. Tak więc taki sprzęt jak quad umożliwia nam bardzo szybkie dotarcie w miejsce, które znajduje się w trudnym terenie.
Jadąc na patrol w sytuacji, w której mamy zagrożenie powodziowe, kontrolujemy stan wałów, kontrolujemy stan wody, sprawdzamy, czy wały przeciwpowodziowe są w odpowiednim stanie, czy nie ma żadnych przecieków, czy wał spełnia swoje zadanie i czy nie zagraża okolicznym domostwom. Nasza służba w szpitalach jest prowadzona cały czas przez 24 godziny, 7 dni w tygodniu. Zajmujemy się robieniem pomiaru temperatury, wykonywaniem ankiet i wywiadów epidemiologicznych, przyjmowaniem pacjentów do izby przyjęć i na szpitalne oddziały ratunkowe. Ziemia świętokrzyska przez wieki wykazywała się wyjątkowym poświęceniem dla ojczyzny, wspominając chociażby powstanie styczniowe, następnie zgrupowania partyzanckie w rejonach Gór Świętokrzyskich, na Wykusie. Jesteśmy z tego bardzo dumni, że właśnie tutaj te tereny były kolebką partyzanckiej działalności i że to właśnie tutaj staramy się, żeby w sposób jak najbardziej godny i uroczysty upamiętniać naszych bohaterów i nieść tą nowinę o Górach Świętokrzyskich w cały świat. Kontynuujemy tradycje, jakie pozostawili nam członkowie ruchu oporu w okupowanej Polsce, Armii Krajowej. Jesteśmy z tego bardzo dumni i te wartości, o które oni walczyli i o które ginęli, takie jak Bóg, honor i ojczyzna, chcemy, aby były również taką wartością nadrzędną w naszej służbie.
Sytuacje, w których znajduje się nasza ojczyzna i nasze małe ojczyzny, jak w tym przypadku województwo świętokrzyskie, generują nowe zadania. I tutaj w tych nowych zadaniach 10. Świętokrzyska, jak na chwilę obecną, z opinii władz samorządowych, z opinii przede wszystkim ludzi tu żyjących, bo to dla nas najważniejsze, wywiązujemy się w stopniu dobrym i bardzo dobrym.
Panie pułkowniku, dowódca pierwszej kompanii, porucznik Krzemiński, melduje batalion w trakcie realizacji kursu z mobilnymi zespołami szkoleniowymi.
Panie poruczniku, jak sytuacja?
Obecnie realizujemy temat z działania żołnierza w patrolu, procedurę HAK.
Proszę dołączyć, ja obserwuję. Głównym naszym celem jest realizacja procesu szkolenia. Co jest cechą charakterystyczną Wojsk Obrony Terytorialnej? Ich terytorialność właśnie, tak? Znajomość naszego środowiska, czyli stałego rejonu odpowiedzialności, weryfikuje nasze przyszłe działanie. I to jest nasz atut. Dlatego nasze szkolenie musi być tak skonstruowane, tak przemyślane, żeby wykorzystać walory tego terenu. Jako batalion, jako formacja, a właściwie całe siły zbrojne mamy trzy główne cele szkoleniowe. Przygotować się do działania w czasie pokoju, kryzysu i wojny.
Polska jako nasza ojczyzna jest dla nas najważniejsza i zrobimy wszystko, by zawsze była wolna i niepodległa.
W ostatnich 3 miesiącach bierzemy udział w akcji Odporna Wiosna, w której żołnierze między innymi przewożą wiele ton żywności dla ludzi potrzebujących, wspierają kombatantów, którzy w tym trudnym okresie potrzebują naszego wsparcia.
Największym tutaj naszym wyzwaniem jest praktyczna realizacja niesienia pomocy potrzebującym i muszę tutaj pochwalić moich żołnierzy, podjęli to wyzwanie, są na posterunku. Jesteśmy tutaj bardzo mile widziani we wszystkich placówkach, w których niesiemy pomoc. To społeczeństwo czuje naszą obecność, spływają do nas podziękowania do batalionu, do brygady, do pana pułkownika Motaka szerokim łukiem, ponieważ społeczeństwo z początku z niedowierzaniem podchodziło do naszych możliwości, natomiast serce żołnierzy, ich oddanie, zaangażowanie na zmęczeniu, stawiennictwo na wezwanie spowodowało, że ludzie po prostu teraz nie potrafią, niektórzy bez nas funkcjonować.
W ramach naszych działań aktywnie również wspieramy i opiekujemy się weteranami, żołnierzami Armii Krajowej. Jest ich co prawda może już niewielu. Tutaj bardzo ważną rolą jest opieka taka psychiczna, sam kontakt z nimi. Bardzo to cenią, dziękują nam za to.
Żołnierze wojsk terytorialnych, młodzi ludzie, odważni. Otrzymałam takie serce od nich i to dowód, że pamiętają zawsze. AK jest dla nich wzorem.
No jest takie łacińskie powiedzenie: historia est magistra vitae. Historia jest nauczycielką życia. Właśnie tej historii, prawdziwej historii, trzeba, żeby młodzież się uczyła, żeby była przygotowywana do tego życia w wolnej Polsce.